Dzień dobry, dzisiaj witamy w zupełnie innym świecie, w innej rzeczywistości. To takiej dość prostej rzeczywistości bym powiedział. A robimy to na prośbę naszych jakże kochanych fanów DarkKnighta.pl i Oskaru1234. Razem ze mną będzie Ator.
Siemka, jak zwykle nagrywający.
No i Maku.
Siema.
Nie ma z nami ani Sadnessa, ani Jarosława, ponieważ stwierdzili, że są zbyt fajni, żeby z nami grać.
A mówiąc innymi słowy, kolesie stwierdzili, że nie będą grać w moda minecraftowego, ponieważ dla nich grafika jest najważniejsza. Tylko nie mówcie im tego, bo się na nas obrażą. Maku, jaki ty jesteś kwadratowy!
Mam sworda, cicho.
A ja w ogóle Aksa. Ale z Aksa. Coś tam, coś tam.
On mi przypomina takiego sławnego dzieciaka od Tibi. Patrzcie, tu jest taka różnica, że się otwiera takie skrzynki, tam czasem coś jest.
Czasem, dobrze powiedziane. Ej, w ogóle to ja bym coś pozabijał, a nie tak patrzę po skrzynkach. Do ataku! What the fuck is that? O, oni chyba trochę nie żyją.
Znalazłem
Mówisz?
A myślałem, że to zombie były.
jakieś coś. Ja pierdzielę, oni chyba w telewizor się gapili.
Kiedyś.
No, wiesz, przy grafice Pixel zabił Pixel. Ciężko zobaczyć, co oni robili.
Double pixel.
Ej, Om?
<laughs> A cholera, to zombie!
Co się na ciebie rzuciło?
Jezu, jak ciężko was rozróżnić od tych zombie.
LOL, to jest Charger?
Jockey, om! Pomocy!
Ej, nie mogę stąd wyjść. A, mogę.
A, sorry, to ty.
To co ja? Ja cię tu bronię, dupki ci bronię twojej kochanej, a ty mi tu...
Bo ty wyglądasz jak te zombie, tak mało się różnisz.
Ej, do basenu można wskoczyć jak ten.
Jezu, wolę nie wiedzieć, co te zombie razem robiły.
Bo zombie się ten... Boją wody.
Flaszki puste. Ale to mieli imprezę, widzę.
Psst. Złoto w ścianach, what the fuck.
To jest glowstone! Jakbyś grał w Minecrafta, to byś wiedział.
A.
Ignorancie jeden, ty.
Nie no, pamiętam, że tak złoto wygląda. Ej, to jest kościół, czy co to jest?
Nie wiem, ale dziwię się, że te świeczki nie przepalą sufitu.
Ale jakaś sekta tutaj musiała być.
Nie zagłuszaj mnie! Ja tu się dziwię, czemu świeczki nie przepalą sufitu, a ty mnie zagłuszasz. Nie, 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 jeszcze nie, chodźcie tam na górę.
Przepraszam.
Zobaczcie, to są jakieś fajne schody.
No to na pewno na górę nie pójdziesz.
Aha, nie da się, ale lipa.
No. Dlatego szedłem dalej, bo tutaj się nie da wejść.
Ale lipa!
Oh fuck.
O!
Hunter.
Co to za pająk? A, cholera, to Jockey jest!
Huntera z Akta zjechałem. <laughs> Ten. Creeper jest boomerem. Trollololo.
Bardzo śmieszne.
Cholera, no czy ja nawet w kwadratowym świecie zawsze muszę mieć pecha?
No bo teraz jesteś jeszcze większy, masz kwadratową głowę, to łatwiej cię trafić.
Ja się tak nie bawię.
Zatem jesteś czarny, nie?
I mam białą koszulę, a tu wszędzie... Ale zobacz, mam białą koszulę, a tu wszędzie jest pełno śniegu, no to ja nie rozumiem, o co chodzi.
Kamuflaż.
No właśnie.
Widocznie zombie celują w głowę. Jest przycisk, ale nic nie robi. Mnie nie pani Maju.
O! Cholera. Czemu te zombie są tak...
Tego tu milion biegnie.
Nie no, tam jest strzałeczka niby.
Ej, gdzie my mamy iść?
Właśnie to jest trochę pokrzanione. Wczoraj
Tu jest strzałeczka, ej.
się próbowałem przygotować do tego, chodźcie, wiem gdzie iść.
Wiesz, no właśnie, ale tam nie idzie nic wejść.
Bo grałem to wczoraj, usiłując się przygotować do tej gry. Ale niestety tylko tą pierwszą planszę.
A, to rzeczywiście wymaga dużo.
Tak, ja troszeczkę oszukuję. Tak, bo ta strzałeczka jest
Kto
Jockey, jockey,
lipna.
chce łopatę?
jockey, jockey.
To nie należy iść tam, gdzie strzałeczka pokazuje, tyle ci powiem.
Mhm, to ma sens. Lol, ten zombie miał zbroję.
Spoiler.
O.
Grałeś kiedyś w podchody?
Co to? Jestem za młody.
A.
Haha.
To nie zrozumiesz.
Tyle.
Cholera, on żył!
Normalnie. Szok.
No, bo wywaliłem w niego magazynek i wyglądał na trupa. On ciągle żyje.
Fuck, co tu się dzieje?
No może to tank.
Cholera. Dobra, skupmy się, bo przegramy w Minecrafta.
Smoker.
A, to ty, sorry.
Jak smoker wyglądał?
Jak ten, co się teleportuje. Wiem jak to się nazywa. Coś tam... Enderman, o! Jestem taki dobry w Minecrafta.
Ej, jockey, jockey, jockey!
Zobaczcie, jak nas Zoe ratuje.
Chodźcie tu do mnie, bo tu trzeba iść tutaj, gdzie ja jestem. Trzeba iść po parapecie.
Oto szok.
Ej, ja spadłem, mam problem.
No to musisz wrócić.
Tylko w którą stronę tym parapetem?
Tutaj za mną, za mną, za mną. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. To generalnie trzeba... Wiecie, bo to jest trudniejsze dla myślących, nie? Generalnie musimy się dostać na ten dach. Tylko tak nie do końca, tak po prostu, po drabince.
A ten śnieg to by sobie mógł odpuścić.
No mógłby, przez niego nic nie widać.
Aż mnie oczy bolą.
Boomer.
To twój problem, my jesteśmy na górze.
A to jest drzewko.
A to zombie.
O cholera!
To Spitter był. No, unikaj szkodliwego kwasu?
Kurwa!
Czekaj, jeszcze raz nie było słychać facepalma. Teraz było?
Tak!
Było.
To proszę.
I can get you back up. Get you moving again.
Jest witch słyszę, ale nie chcę wiedzieć, co jest witchą. No i? Aha, przechodzimy na drugą stronę po prostu.
Nie, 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 zaczekaj, tu zaraz tu przyjdą jakieś duże takie brzydkie.
Jasne. A to nie jest oskryptowane, to jest Left 4 Dead!
A, to nie jest zaskryptowane? No to chodźcie.
Tak.
No chyba, że mod jest oskryptowany. To może być mój fail, ale na pewno nie jest, bo jestem taki dobry, że nie mogę popełnić faila.
Chodź do środka, to przynajmniej się nie pada.
No, pistolet. O, co tutaj jest?
Ciasteczka?
Amunicja, a nie ciasteczka.
A ja sobie zjem ciasteczka. Znaczy, ciasteczka są chlebem, ale wyglądały jak ciasteczka.
WTF.
Dla ciebie już nie ma, ja zjadłem wszystkie.
Dobra, ja się zamknąłem w sobie.
Uwaga, tutaj, drzwi.
Mołotow.
Drzwi! To ja walę z aksa i wszystko rozwalam, ale do czasu. Łatwiej tutaj bronić drzwi. Chyba że jockey na ciebie wskoczy akurat. Weź takiego zdekapituj kolesia z Minecrafta, no. Ale zauważyłem, że w tym modzie jest pewien problem. Nie ma damskich zombie, co to za świat tutaj był?
Cholerni
Oh, cool.
szowiniści. A! Taki szary, co pluje!
O. To się szkielet nazywa.
Ja rozpoznaję powyżej 3 pikseli.
A to ty jesteś pro, dokąd idziemy?
Wiesz co? Tutaj coś... Już nie pamiętam.
No w Minecrafcie to bym sobie wstawił parę bloczków i poszedł, nie? Tutaj zrobili nam.
Cholera, bo może to nie tutaj się wchodziło. Chodźcie dalej.
Chodźcie dalej. Nie szło tego przeskoczyć w ogóle? Nie. No tędy też nie.
Wiem, że do... Wiecie co? No może chodźmy za tym. Ty...
Jak on tu wszedł?
No właśnie.
Nie pomogę ci, bo nie wiem, jak tam wszedłeś.
No, z drugiej strony, no to mnie zabije.
Maku.
Suka.
Z drugiej strony to znaczy?
Bot też jakoś wszedł. A tutaj! W budynku była dziurator.
A, to pewnie ta dziura, którą oni do nas szli.
No.
Jakie to jest sprytne.
Maku żyje, maku żyje. Ale sypie ten śnieg.
No. Ja tylko mam wrażenie, że on tak sypie, a jakby chciała nie mógł.
Nic nie widać.
W sensie tak bardzo stoi.
Tak stoi bardziej. Oprócz apokalipsy... O, Mołotow pod śniegiem. A to ci dopiero.
Cholera. Też chciałem, ale już dla mnie nie starczyło.
No dobry.
I co?
Zresztą pewnie i tak bym go rzucił wam pod nogi.
Właśnie zabiłem damskie zombie.
Ty rozróżniasz płeć przy tych pikselach?
Kłamiesz.
No jak drą mordę, to rozróżniam. Akurat uwierz mi, że wiem, jak baba drze mordę.
<laughs>
Aż za dobrze.
No to życzę powodzenia.
Hey, man, that's not cool.
Oho.
Charger.
Kilof diamentowy. Teraz będę dopiero rozwalał.
Już nie mam co prawda aksa.
Bo ty grałeś trochę w Minecrafta kiedyś.
No. Niestety.
Dlaczego niestety? To jest fajna gierka.
Tutaj niestety jockey nie wskakuje na głowę. Zauważyłem. Tylko tak sobie biega. Ej, to jakiś tank jest normalnie tu.
Wskakuje na głowę, przecież wskoczył przed chwilą.
Ta, Jockey jest takim pająkiem dziwnym.
No mi nie wskoczył. Tylko po prostu zlałem po mordzie.
Tu chyba jeszcze nie byliśmy.
Let's stick to the road.
Stick to the rope.
Ale to chyba jest tank. Co to jest? Nie, zombie w diamentowej zbroi. Złotej, żeby powiedzieć.
Jest ciągaczka.
Charger!
Charger!
Tu nic nie ma. O fuck.
To fajnie.
Oczywiście, zawsze Watora.
A PGT.
Boomer! Fucking.
Nie, bo creeper.
To był boomer.
Creeper! Nie znasz. A masz kilofa. Są te zombie tutaj są tak odporne, że...
Nie, to był diamentowy akurat.
To jest fajna akcja. Strzałka sugeruje, że trzeba iść do góry, a naprawdę trzeba pójść gdzie?
To... Gdzie tutaj masz strzałkę? To jest rysunek safe house'a, a nie strzałka.
A, no to lipa.
Lama. No, właź bocie jeden, bo drzwi muszę zamknąć.
A ja tu się chciałem pomądrzyć. Szkoda, że nie można tych pancerzy ponosić, nie? Fajniejsza by była gra, gdy można było się opancerzać.
Tak. O, węgiel znalazłem. A ja mam kilof, chodź. Nie działa. Dobra, do ataku.
Smoker nam tu. Smoker nam tu wleciał, lo. Jockey. Nikt nie zamknął drzwi, prawda?
Co? Nie zamknąłem. Co to znaczy sneezed?
Tego nikt nie wie.
No taki napisek tam jest, nie? Ja się pytam.
A, jeśli przyznałeś ten, podczas tej kampanii błogosławi cię. Coś takiego, nie wiem. Nie znam się aż tak dobrze. Wiem, co to znaczy, ale nie potrafię tego na polski przetłumaczyć.
Żyje czy nie?
Guys, get inside!
A tutaj jest przejście, ale beka. Jestem tępą dzidą, jestem tępą dzidą. Aha. Znowu jestem tępą dzidą.
Chodź. To żegnamy was z klockowatego świata i zapraszamy na drugi odcinek.
Cześć!